Witam w moim Zagrajmy w Pizza Syndicate. Zaczynamy grę. W tej grze chodzi o to, żeby zakładać swoje lokale i no po prostu i żeby no konkurencyjne lokale zapodawać. Można rozpocząć nową grę, czyli nową kampanię, lub założyć własny scenariusz. Ja założę własny scenariusz. No jakiś. Znowu jakiś błąd. Dobrze. I tutaj wybieram, możemy wybrać sobie jakąś postać. Najlepiej patrzeć na wiek, bo jak się ma na przykład duży wiek, nawet 60, no to po jakimś czasie, na przykład po 4, 5 dni gry, no wtedy no gra się kończy, bo postać umiera, nie? No. Najlepiej wybrać sobie z kapitałem dużym. Ja wybiorę Kaziu Kryminał, bo ma dużo, ponad 22 tysiące i 22 lata. Dobrze, zaczynamy grę. Najlepiej wybrać sobie na łatwym, bo mamy 10 razy więcej kapitału. <clears throat> Wybieramy sobie tutaj, jakie kraje chcemy mieć. Ja wybiorę Nowy Jork i no i o, Wenecję. Znaczy, Włochy znaczy się. I miasto Wenecja. I no dajemy akceptuj scenariusz. O, i jak widać, tutaj właśnie mamy swój lokal. Tutaj jest nasz lokal. Ja włączyłem sobie automatyzację, bo szczerze to jest tylko na pokaz, nie? No i jak widzimy, mamy 10 razy więcej, 208 427 dolarów. I tutaj mamy 39 tysięcy na syndykaty, czyli takie coś, na przykład wybieramy sobie syndykat, najlepiej z bulldogiem, są najlepsze. Znaczy w każdym razie można sobie wybrać, nie? Ja wybiorę z bulldogiem. I tutaj sobie, czy tam z pitbullem, bulldog, nie, no bulldog. No. Podpisujemy kontrakt. I tu jak widać można kupić sobie bronię. Tutaj. Ja sobie wybiorę 5 tych, 5 tych, 5 tych. O, nie mogę. Nie, bazukę sprzedam.
Nam niepotrzebna. Dobrze. I to. 5 pistoletów. To kupię 7 pałek. Dobrze. I tutaj można kupić sprzęty do sabotowania tych konkurencyjnych lokali. Najlepiej wziąć szczurki 5. Korników 5 i prusaków 5. Tych lepiej nie, bo przez to się przez wszystko przyłapują. Dobrze, dajemy. Tutaj mamy swoje bilanse, że pranie pieniędzy, zakupy itp., nie? I to po jakimś czasie niekiedy rośnie, nie? No. Możemy wyjść. Teraz idziemy do konkurencyjnego lokalu. Tutaj możemy wyzwać na pieczenie lub na przepisy. Tutaj można no, pozwać na przykład biuro podatkowe, prasa, najlepiej wszystkie ten, pośrednictwo pracy. O. I to. No. I jak widać, już biuro podatkowe jest zawiadomione. I no, poziom, jak to się mówi, poziom klientów może spaść. I tutaj można wybrać ten łapówkę, nie łapówkę, tylko haracz, pieniądze za ochronę. O, i tutaj jak widzimy, mamy korniki. Chuligany akurat są no za darmo. Tego się nie kupuje. Mamy tu prusaki, czy tam karaluchy, nie wiem. Korniki i szczury. Ja wybiorę 5 szczurów, 5 korników i 5 prusaków, czy tam karaluchów. No i po jakimś czasie o, już są tutaj szczurki. O, i tutaj już są korniki. I teraz powinny przyjść jakieś karaluchy i chuligany. I to jak widać, myszy robią tak, że to wszystko, że spada reputacja, dlatego trzeba było wybrać biuro podatkowe, żeby no wszystkim się dowiedzieli, nie? O, tutaj jak widać idzie Urząd Pracy i Departament Zdrowia. I tutaj, o, już robaki są i korniki i karaluchy. No i to tyle. Można sprawdzić nawet menu. I jeśli no jakaś na przykład Gouda najlepsza jest, więc można dodać do swojego menu. Tutaj tym plusikiem można dodać do swojego menu. Ale dobrze, jednak wracajmy do swojego lokalu. Tutaj. I tutaj można sprawdzić swoje menu. Mamy tu frutti di mare, tuna. Tuna jest najlepsza.
Dla niektórych. I tutaj, gdzie tu, no, kiwi, no nawet średnia, kurczak, no itp. Można sobie tam cenę podwyższyć albo zmienić. I tutaj są dane o przepisie, czyli jak na przykład będzie taka buźka uśmiechnięta jak tu, to znaczy, że no, będzie odpowiadać każdemu. No ale dobrze, można sobie tutaj jeszcze rozbudować magazyn, kuchnię, znaczy kontuar. No, lokal jest już rozbudowany, więc tutaj już nie można. Tutaj mamy ochroniarzy swoich. Tutaj wybieramy sobie ten dostawy składników do magazynu. Wybieramy sobie tutaj, no, jak to wszystko jest, nie? Znaczy jakość jaka ma być, nie? Czy 4 gwiazdki, czy 5 gwiazdkowa, ale co gwiazdka się co 2000 podwyższa, nie? No. Tutaj można sobie mebelki, nie? Tutaj. Tutaj też. Coraz lepsze, coraz lepsze. Tutaj już są takie eleganckie. No, tutaj są no takie krzesełko plastikowe, nie? Tutaj można sobie wszystko zrobić. No. Można sobie iść tutaj na inne miasto i żeby więcej pieniędzy było, można sobie zrobić tutaj lokal. Tutaj można sobie lokal wystawić. Ok. I mamy sobie nowy lokal. Teraz możemy wrócić do Nowego Jorku. I szukamy jakiegoś, w pobliżu swojej restauracji jakiegoś budynku do sprzedania. Tutaj bardzo nie ma żadnych do sprzedania. O nie, tutaj jest. I wybieramy sobie skład. Skład akurat jest nam potrzebny do przechowywania broni. I no, ogólnie do przechowywania składników, które się nie mieszczą w lokalu. No. I tutaj teraz można tak o, na przykład tutaj dać komuś broń. Ja dam pałkę, pałkę. Kaziu będzie miał pistolet, to, to. Dobrze, i tutaj się teraz można... Tutaj można takie coś, zysk, ryzyko. Idziemy tam, gdzie jest najwięcej najmniej tak ryzyka, ale najwięcej zysku. Mało ryzyka, ale dużo zysku. I dajemy akceptuj. I okej.
Tutaj właśnie trzeba czekać. Musi dojechać do celu. Tutaj o jakieś jajo tygrysa, czy tam jakieś przewieźć. Nie? No. I tutaj, o, jak widać tutaj już gliniarze jadą za nim. O, i tutaj nie udało mi się. Obciążono cię grzywną w wysokości 1100 dolarów. Tutaj w każdym razie jak no już nie chce się zapłacić tej grzywny, można tutaj kliknąć na tą ikonkę i po prostu zrezygnować z tej misji i nic się nie traci. Tutaj na przykład, no, gra może no mało ma fabuły. Niestety bardzo mało tej fabuły ma, bo tylko musisz, no, trzeba tylko robić przepisy, bo takie tam. Można tutaj się zatrudnia, na przykład tak o, daje się tutaj, jak chce się zatrudnić. I tutaj kucharz, obsługa, sezonowy, menadżer, nie? Tutaj można sobie zrobić własny przepis, klikając na to. Ja sobie wybiorę, no tam B, P, P. Jakieś tam dziadostwa, nie? No, na przykład kangura. O, tutaj grzyby, kalafior, kukurydza, kurki, marchewka. Tutaj ogólnie są takie, no, dary lasu, nie? Czy tam takie warzywka. Tutaj na przykład jest serek. Tutaj są wędliny. Albo po prostu jakieś mięso nabiał jest tutaj. Tutaj są owoce, no nie zawsze owoce. O, i na przykład kokosa. O, no i co? I dajemy do pieca. I dajemy OK. I teraz mamy pizza no name. Można ją nazwać, nie? I teraz wracamy. Można iść zobaczyć do menu. Gdzie tu jest nasz... Tutaj może nie jest to zapisane. Frutti di mare to jest najgorszy przepis, który może być. Mozzarella. O. I tutaj no parmezan. Tutaj właśnie o to chodzi, żeby nie przekraczało tej buźki właśnie. Takiej buźki, żeby nie przekraczało. Musi być taka buźka.
No i to na tyle. Po prostu tutaj jest bank, tutaj można sobie załatwić jakąś reklamę. Tutaj mówię, syndykaty, tutaj statystyki z gry. Tutaj można sobie zapisać tą grę, znaczy automatycznie. Tutaj można sobie zapisać tą grę, a tutaj menu. Tutaj się zapisuje, ja sobie zapiszę, tutaj sobie zapiszę Pizza Mix. No. No i to było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika, a raczej let's playa. To do zobaczenia. Myślę, że no jakieś let's playe dalej będą zrobione przeze mnie. Jeśli chcecie, żebym zrobił jakiś let's play, proszę, żebyście pisali w komentarzach. Życzę